Dzień dobry, dzień dobry.
Kolejny głos.
Kolejny dzień z kolejnym głosem.
Ale 16.
16. No. 16, Zuzanka.
Nie pokazuj.
Ja będę to mówiła w odcinku.
Nie pokazuj mi.
No.
A ja mam inną.
Już teraz.
W sumie to mogę ci oddać, bo ja nie noszę. Nie.
Zaraz ci tak zrobię.
Że no to...
To zaraz ci zrobię tak włosy.
Ja za chwilę się ubram na tym odcinku. Mam czekajcie tylko do ubrania.
Ja te naklejki zostawię, bo...
Dobra, dziewczyny już wychodzą.
A to się wyjdzie.
Ale a już idziesz?
O, już. O, to nie, na ptaku. Kto mnie zrobił? Na pewno ktoś mnie zrobił.
Nie, ja ci trzymam, żeby ci nie było widać majciochów, a ty mi piątkę przebijasz.
Mama może jeszcze weekend robi.
Zapinaj się.
Mój siochy.
Zapinaj gacie. No trudno, żeby Leo miał klamerkę do włosów.
Co?
Nie, dawaj szybko. Wysypuj to.
Wysypuj to. Wysypuj. Dobry kolor.
Kto dzisiaj do kolekcji?
Alteman. Ja to małcie. A to z wodny
Pewno się.
A tamten.
zombiak.
A tamten.
To jest... Jak się nazywa? <laughs>
To po to jest bardzo silna.
Co masz na bluzie dzisiaj?
Minecraft.
Minecraft.
A co masz na skarpetach dzisiaj?
Minecraft. Nie.
A co mam dzisiaj kartę tu? Minecraft. Mam ser.
Dziewczyny już poszły, to możemy teraz otworzyć. Nie, to już było przedwczoraj. Zdróweczko.
Dzięki.
Okej, dzisiaj ich klasyczek. Tylko teraz o, rozświetlacz. O, matko, z tym głosem moim to tak jest niby lepiej.
Co tam? Mam po prostu tych krzyk, żeby mówić głośniej.
No ja właśnie krzyczę, wiesz?
A.
To jest właśnie mój krzyk. <laughs>
No.
Rozświetlacz mamy w płynie.
Jak Harry Potter, jakby tak, taka książka, takie zęby.
Książka. No. A, zamknąłeś mi, dzięki, synu.
A te inne.
Dobrze. Dobrze, mama bierze od razu do malowania. Zapiąć ci tak włoski też.
Co?
Zapiąć ci te włoski.
Ale no mam tutaj.
Możesz mi pokazać?
Mogę ci pokazać, zaraz ci pokażę. Jak ci będą przeszkadzać, to mogę ci to zrobić jeszcze gumeczką. Niżej, jak chcesz. Wiem, że przyjdziesz do mnie, wiem. Chodź.
Ciao Alessandro, come va?
Ciao, Alessandro. Come va?
Il regalo.
Il regalo è carino. Il regalo è carino.
Zawsze uważałem, że radio jest najlepszym narzędziem. Nikt mnie dziś nie słucha. Ktoś z naszych słuchaczy może znaleźć się w tym zespole. Ruszcie się ze swoich foteli, żeby udać się na przesłuchanie. Będziemy w Londynie, Liverpoolu i Dublinie.
Gadać za dużo nie będę, ale może wam pokażę, ponieważ <clears throat> jakiś czas temu zamawiałam Zuzi na urodziny dla koleżanki paczkę z P. Louise, czyli z marki angielskiej chyba, z kosmetykami. I zapisałam się wtedy na ten taki boks comiesięczny czy co kilka miesięcy i przyszła właśnie paczka. Tylko że się przykleiło dziadostwo. Okay. I tak wygląda wersja świąteczna. Mega słodka. Okej. I teraz tak, nie wiem, jak to zrobić. O. Mamy paletkę. I muszę wam przyznać, to jak te paletki są napigmentowane, to jest po prostu bajka. I nawet się zastanawiam, czy tego nie zostawić komuś na prezent. O wow. Takie bardzo fajne, klasyczne kolory. Dużo jest matów, bo maty mamy i z tej strony. Cała paletka matów. I tutaj też. I tu mamy błyski. <clears throat> Bardzo, bardzo neutralna paletka, bo mamy i zimne, i ciepłe. Wow. Ok. I teraz mamy zestaw pędzli.
A jestem bardzo ciekawa, jaka jest ich jakość. O wow! Ale mięciusie. Mamy tutaj 10 pędzelków. Bardzo takich uniwersalnych, bo widzę, że mamy i do pudru takie duże, ale są też i takie drobniejsze, że będzie można też bardzo łatwo zrobić makijaż oczu. Także super. I ostatnią rzeczą to jest chyba kremik. Nie! Myślałam, że to jest krem do rąk, bo właśnie ostatnio jak zamawiałam, to było też w takich opakowaniach kremy. Ale my tutaj mamy coś do ust. Kocham to, że te ich rzeczy właśnie typu kremy, czy te balsamy do ust mają też karabinczyk, więc można je fajnie zabrać gdzieś do torebki. I też oczywiście mamy tutaj motyw tego misiaczka. Nie, no nie wiem, czy to wyostrzy, czy nie. O! Bardzo fajne. Pachnie. Pachnie jak Raffaello kokosowym ciasteczkiem. Przynajmniej na tyle, co jestem w stanie powąchać. Także bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Cały ten zestaw, cała ta jakby miesięczna subskrypcja kosztuje 39 euro. Więc za 39 euro naprawdę bardzo, bardzo dobrej jakości paletka, plus do tego 10 pędzli, plus jeszcze taki balsam do ust. Super. Idealnie tak na poprawę humoru. Po prostu to jest śmieszne, bo to już nawet nie jest straszne, to jest śmieszne. Ale co najlepsze, mnie w ogóle to gardło nie boli. To nie jest tak, żebym miała jakiś ból, tylko po prostu nie mam głosu. I tyle. Jest super.
No i moi kochani, w ogóle mamy chwilę po 16, jest tak ciemno, jakby była co najmniej 21. Idziemy jeszcze z Bibi wybrać jakiś prezent, ponieważ mają wymienianie się prezentami świątecznymi, ale o tyle, o ile w przypadku Zuzi wiedzieli, kogo wylosowali sobie, czyli mieli losowanie, tak w przypadku Bianki najpierw miał być pomysł, że to miało być dla całej klasy. Jakby nie wiem, bo suma to jest 3-5 euro, 5-7 euro, jakoś tak. A teraz jednak wyszło na to, że w sumie to nie wiadomo komu. Po prostu mają sobie taki uniseksowy prezent kupić, więc
Dla chłopca i dla dziewczynki.
no, także no, idziemy na poszukiwanie czegokolwiek do 10 euro, co będzie pasowało i dla chłopca, i dla dziewczynki.
O, mam tak mgłę.
Coś takiego też. A no, tamten. Tu jest taki, widzisz. Tylko że tu chyba woda w tym powinna być, a nie ma. A w ogóle ja nie mówiłam o tym, ale myśmy wzięli ten kubek i wyobraźcie sobie, że tutaj na dole jest dziura na wylot i nie da się z niego pić.
Czekaj, a to...
Tak, z jabłkiem? Lepsze to, czy te churrosy? Słyszysz?
Chyba te.
To lepsze? Na pewno bardziej ciepłe niż churrosy, nie?
Mhm.
Grzejemy jeszcze ponczusia.
To jest zimniejsze niż churrosy.
Serio?
Mhm.
Jak ja czuję, jakie to mi jest ciepło w rękę. Ale kubeczek kupiony, coś słodkiego kupione, nawet pudełeczko kupiliśmy, także mam nadzieję, że ta osoba, która będzie obdarowana, będzie zadowolona.
A palma na mnie będzie.
Co nie zmienia faktu, że z dobrą godzinę już chodzimy, także ja wracam do domu i pewnie się zabieram za montowanie, bo czuję, że faktycznie chyba jest mi potrzebny taki Dłuższy sen niż przez ostatni czas, więc mam nadzieję, że może dzisiaj się to w końcu wydarzy, bo mam wrażenie, że wszystko jest przeciwko mnie. Jak nie jakieś sytuacje losowe, to zdrowotne, <laughs> więc chciałabym dzisiaj pójść wcześniej spać. Także do jutra, pa pa!